Szkoda, że masz te chipsy takie długie.
Dlaczego?
Bo bym cię poprosił, żebyś masaż zrobiła.
W życiu oszalałeś?
Dlaczego?
Żeby mi twoja dziewczyna później ganiała i zabijała?
Moja dziewczyna nie jest zazdrosna.
W życiu, nie, nie, nie.
Przecież to normalnie po koleżeńsku, nie mogę stać oddech.
W życiu.
Kasia, tą Saszkę bolą ręce, to nie chcę... Kasia!
W życiu.
Kasia, ty kiedy wychodzisz? Oła! Mam taki ból głowy, że po prostu jest tragedia. Muszę mieć wymasowany kręgol.
No, coś to poproś tego. Dlaczego wy nie zamykacie drzwi, jak siusiacie? To jest okropne. Boys, ty jesteś słabym człowiekiem. Proszę cię. Co?
A pięcioma?
No
Dalej, Ola, no już nie cyraj.
Nie, bo wiesz co, bo mi się akryl złamie.
Spróbuj sobie, spróbuj. No to tak, robot.
Ja nie umiem masować mężczyzn, ja...
Nie, wystarczy, że po tym. O.
Mileristo!
Widzisz?
No.
Dobra, dobra, da radę.
Poprawię sobie akryl.
Może ci tylko Piotr tutaj.
O, Jezus Maria.
Ja nie umiem.
A! O! A! Dobrze, o! A! Pięknos! Jest masa do machos. Nie, nie, to pojedź, ładnie się tak oprawa.
No weź przestań! Boże, ja na miejscu twojej dziewczyny to już...
Ale co?
Ja jestem tak zazdrosną kobietą, jakby mojego faceta ktoś masował, o Boże drogi.
Przecież dobry. No to jesteś, no widzisz, no ale nie każdy jest.
Już by nie był moim facetem.
To ja ci powiem inaczej, wiesz?
Światu przecież wiesz.
Słuchaj, ja myślę...
No tym bardziej.
On nie zdradza, tylko masuje.
Jola, ja ci powiem inaczej, że moja dziewczyna jest...
No tak, ale ogląda cała Polska.
Słuchaj, moja dziewczyna jest z tego w tej chwili dumna, że Kasia mi robi masaż, bo mi pomaga, rozumiesz?
Aha, okej.
No.
Ja bym...
Ona wie doskonale, że jakby mi Kasia teraz nie zrobiła, to by mnie bolało.
A.